Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej pani marszałek i pani burmistrz. Oddaję głos.
Witam wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj mamy tak znamienitego gościa na terenie naszej gminy. Witamy serdecznie panią marszałek Ewę Orzełowską. I to jest taka kolejna wizyta samorządu województwa mazowieckiego, która przynosi nam realne korzyści. Dziś z panią marszałek bardzo intensywnie rozmawialiśmy na temat możliwości pozyskiwania środków zewnętrznych dla naszej gminy. Mamy kilka dobrych informacji, mamy też bardzo dobre perspektywy na kontynuację i współpracy, i pozyskiwania środków. Mam nadzieję, że o tym wszystkim opowie nam pani marszałek.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Ja chciałabym za Państwa pośrednictwem również podziękować Pani Burmistrz za to zaproszenie. Bez współpracy nie ma nic, więc wszyscy o tym doskonale wiemy. I dzisiaj, jak przyjechałam, to od razu z informacją, że szkoła w Czarni dostanie dofinansowanie osiemset sześćdziesiąt tysięcy złotych, więc myślę, że to jest dobra wiadomość. A oprócz tego, tak jak wspomniała Pani Burmistrz, rozmawialiśmy dzisiaj o nowych środkach, w nowej perspektywie unijnej, o tym, kiedy ruszą te środki i kiedy można się spodziewać pierwszych naborów. Rozmawialiśmy również o tym, co może i na co może powiat wołomiński i sam Wołomin pozyskać, na jakie inwestycje może pozyskać te środki. I rozmawialiśmy również o tym, co przed nami w każdym z programów, bo przecież tych programów nie tylko Regionalny Program Operacyjny, ale również Program Rozwoju Obszarów Wiejskich, również programy transnarodowe, Europa Środkowa, Bałtyk. To są realne środki, które można pozyskać. Ja myślę, że przy tym, przy tych pomysłach, jakie ma pani burmistrz, to tych środków tutaj spłynie bardzo dużo, zwłaszcza że pewne zamierzenia pani burmistrz są bardzo ciekawe i świetnie wpisują się w regionalny program operacyjny, czyli w te działania, które są zawarte w regionalnym programie operacyjnym. Jeżeli Państwo pozwolicie, to ja na tym zakończę i czekamy ewentualnie na pytania. Nie ma pytań.
Bo nie mam materiałów, to jeżeli można było przybliżyć, o jakie ewentualnie środki ubiega się Wołomin.
Proszę panią, o każde, jakie tylko są w zasięgu naszych możliwości. Tak to jest w samorządach, że potrzeby są ogromne.
I jesteśmy zainteresowani wszelką formą po prostu dofinansowania do rzeczy, które są nam niezbędne. Wiadomo, że niektóre programy, fundusze zewnętrzne mają swoje ograniczenia i wyznaczone cele. Także my zmonitorowaliśmy potrzeby w naszej gminie i omówiliśmy wszystkie możliwe scenariusze, gdzie możemy sięgnąć po środki, ale zasada jest, z panią marszałek oczywiście, ale zasada jest taka, ponieważ jest tyle potrzeb, to będziemy się rozpychać łokciami tam, gdzie tylko będziemy mogli skutecznie złożyć środki i otrzymać pieniądze.
I Szanowni Państwo, ja chciałabym przypomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Prawda jest taka, że zawsze trzeba mieć wkład własny, więc nie zapominajmy o tym, że nawet jeżeli potrzeby są ogromne, nawet jeżeli zdajemy sobie z tego sprawę, że tych potrzeb jest bardzo dużo, to też musimy pamiętać o budżecie i o środkach własnych, bo nie, nie da się pozyskać bez środków własnych żadnych pieniędzy, więc trzeba to robić rozważnie i tak jak w domowym budżecie, pamiętać o tym, że są rzeczy, które są priorytetowe, ważniejsze, a później za chwilę zrobić już następne, które są mniej ważne. Bardzo prosimy.
To taki standard rzeczywiście, ja też się zawsze od, odwołuję do domowego budżetu, jakby obrazowo mówię e, przez pryzmat no, portfela takiego rodzinnego, oczywiście też wspominałam o zadłużeniach. Dlatego po raz kolejny właśnie mówię i niejednokrotnie to też powtarzałam na sesjach i w rozmowach z radnymi, że ten rok musimy oszczędzać. Musimy, myśmy już postanowili z Radą wygenerowane oszczędności, gdzie jakby ulokujemy, dlatego, żeby być atrakcyjnym partnerem do pozyskiwania środków zewnętrznych, właśnie ten wkład własny musimy mieć. A żeby mieć ten wkład własny, musimy troszkę pooszczędzać w tym roku. O tym mówiłam już wielokrotnie, ponieważ Państwo wszyscy znacie, że troszkę nam zadłużenia zostało i wieloletnia eh, prognoza finansowa nie jest dla nas kolorowa, ale nad tym też będziemy pracować razem z Radą.
Tam pani prosiła.
Teresa Urbanowska, Życie Powiatu na Mazowszu. Ja zapytam może o Osów. Poprzednio, jak był pan marszałek u nas, powiedział, że y, będziecie państwo wspólnie myśleć o tym, y, co zrobić, jak pozyskać te środki, w którą stronę pójść, czy tutaj coś więcej mówiliśmy.
O S O W-ie z panią marszałek dzisiaj nie rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy o innych tematach bardzo ważnych. Natomiast jeszcze jesteśmy umówieni z panem marszałkiem i taką wizytę już ja pojadę do, oczywiście do Urzędu Marszałkowskiego, żeby o szczegółach porozmawiać dotyczących dofinansowania, pozyskania środków na O S U W. To jest wszystko w trakcie takiej analizy. Oczywiście będą jakieś środki, bo już są te programy jakby zaakceptowane przez Komisję Europejską, ale to jest dyskusyjna jeszcze sprawa, ponieważ Gospodarskim okiem marszałek dostrzegł też kilka jeszcze walorów które, Osowa, ale też różnych rzeczy, które mogą być ograniczeniem. Stąd też my też musimy odpowiedzieć na kilka pytań marszałkowi. Między innymi też chodzi o podłoże, tak? Jakie jest geologicznie ukształtowane podłoże pod ewentualnym budynkiem muzeum. To też jest istotne i na kilka pytań musimy szczegółowo odpowiedzieć marszałkowi. Jesteśmy na taką wizytę umówieni.
To jeszcze mogę jedno. Dużo mówimy ostatnio też o rozbudowie kolei. To pociąga ze sobą też tak jakby przebudowę infrastruktury drogowej, nie tylko w Wołominie, ale również w sąsiednich gminach. Pewne rzeczy są wiadome, ale dużo jest ciągle niewiadomych. Czy tu jest jakaś możliwość, żeby przy, przy okazji, oprócz tego, o czym już mówiono, czyli o tych zaplanowanych zjazdach, tak jakby poprawić jeszcze tą komunikację dodatkowo? Jak, jak przewidują środki? Jak, jakie środki Państwo przewidujecie na, na infrastrukturę dróg, jako Urząd Marszałkowski
Ale jako gmina? Jako ma...
I szanowni Państwo, na kwietniowy sejmik sześćset trzydzieści cztery staje.
do pozyskania?
Jest półtora miliona na most i plus dokumentacja, bo przecież trzeba zrobić dokumentację. Bez dokumentacji nic nie możemy zrobić. Oczywiście myślimy o modernizacji. sześćset trzydzieści cztery. Pamiętajmy również o tym, że w regionalnym programie operacyjnym na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego jest to ograniczenie, że T N T, dojazdy do T N T, czyli musimy to również wziąć pod uwagę. Wiemy o tym, że wszystko, co jest możliwe w ramach T N T i dojazdów do T N T, mało tego, tam gdzie można w jakikolwiek zrobić w jakikolwiek sposób zrobić powiązanie, również będziemy finansować. No oczywiście nie mówię o tych, które są z poziomu rządowego, bo to już idzie z innych środków, nie z regionalnego programu operacyjnego, tylko mówię o tych, które są drogami wojewódzkimi i tutaj nie ma najmniejszego problemu, będziemy kolejno krok po kroku realizować te inwestycje. No tylko zawsze największym problemem są dokumentacje, decyzje środowiskowe, bo to dość długo trwa.
To jeszcze zapytam może L G D i o to, kiedy tu możemy się spodziewać tak jakby już ruszenia całego tematu.
Szanowni Państwo, no L G D, czyli lokalne grupy działania, mają czas na złożenie strategii do końca dwa tysiące piętnastego roku. Będziemy je analizować, będziemy je sprawdzać, zatwierdzać i będziemy uznawać lokalne grupy działania i wtedy będziemy dysponowali środkami, żeby można było przekazywać na lokalne grupy działania. Przypominam, że lokalne grupy działania w tym okresie programowania jeszcze mają trochę więcej kompetencji, bo mają dodatkowe środki na małą infrastrukturę, również na drogi lokalne, a to jest bardzo ważne. Myślę, że w takich mniejszych miejscowościach świetnie się przydadzą te pieniądze, zwłaszcza że w regionalnym programie operacyjnym, mówię, jest to warowanie T N T, dojazd do T N T drugiego czy trzeciego rzędu.
No tak, pozostaje nam żywić nadzieję właśnie, że strategia lokalnej grupy działania będzie skonstruowana bardzo elastycznie i przewidzi wszystkie po prostu nasze potrzeby.
Nie przeszkadza.
Wtedy będziemy bardziej atrakcyjni. Ja rozumiem, że organy, które będą oceniały tę strategię, będą też chętniej dawały pieniądze. <laughs>
Jakub Biesiada, Telewizja Miejska Wołomin. Ja mam pytanie do Pani Marszałek. Czy są przewidziane pieniądze na termomodernizację budynku w Wołominie?
O, oczywiście, znaczy, e, ja nie wiem, czy w Wołominie jak złożą wniosek, to e, na pewno dostaną, bo środki na termomodernizację są. E, na termomodernizację, ale również rozmawialiśmy o O Z E, o odnawialnych źródłach energii, rozmawialiśmy o przedsiębiorcach, e, o tym, jak można by było wspomóc przedsiębiorców, więc naprawdę te rozmowy były bardzo szeroko pojęte. Chodziło o to, żebyśmy przybliżyli sobie najbliższy ten czas programowania i żebyśmy te potrzeby, które ma pani burmistrz, czyli cały Wołomin, znaleźć finansowanie właśnie czy w regionalnym programie operacyjnym, czy w programie rozwoju obszarów wiejskich, czy również w programach transgranicznych, czy, czy, czy transnarodowych. Dziękuję bardzo.
I teraz proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, jak bardzo ważnym elementem jest taki program niskiej emisji, o czym apeluję od początku, jak zostałam burmistrzem. No, to, no, nie chcę przerzucać kamyczków do cudzego ogródka, ale te gminy, które miały w zeszłym roku już uchwalone takie programy, już korzystają w pełni z, z dofinansowań i naprawdę im jest łatwiej, tak? Pierwsi musimy pić ze źródełka. To jest atut. My dopiero teraz tworzymy tą, ten plan. No, mam nadzieję, że do końca wakacji nam się uda. Jest to spore opóźnienie i bardzo nad tym ubolewam.
Szanowni Państwo, jeszcze bardzo mocno ja tutaj namawiałam panią burmistrz, chociaż nie musiałam namawiać, bo też widzi takie potrzeby na te rzeczy związane z odnawialnymi źródłami energii, dlatego że jak wspomnimy o tym, że warto by było na tych naszych budynkach zwykłych fizycznych ludzi zamontować solary, to ja Państwu mówię, że jest taki projekt na Mazowszu, który był z poprzedniego okresu programowania, gdzie cztery gminy w ramach regionalnego programu operacyjnego dofinansowało po sto pięćdziesiąt, po dwieście budynków mieszkalnych na swoich terenach.
I za, zamontowało na tych budynkach, oprócz budynków użyteczności publicznej, również na tych budynkach osób fizycznych, po sto pięćdziesiąt solarów, tak? I dzisiaj ci, bo ja rozmawiałam z tymi ludźmi, oni są bardzo zadowoleni, bo mają solary za no, jedną czwartą cenę, tak? Bo to dofinansowanie było z funduszy europejskich, ale oprócz tego mają wygodę, mają za darmo po prostu ciepłą wodę w te słoneczne dni, tak jak dzisiaj.
Szymon Krzyżanowski, Telewizja Miejska. Pani Marszałek, dowiedzieliśmy się o wsparciu inwestycji w Czarnej. Wołomin zdecydował się także na budowę sali gimnastycznej przy szkole numer trzy i czy jest szansa na wsparcie także tej inwestycji?
Ja rozumiem, że to było w tym naborze, tak? Tak, jest dofinansowanie.
Jeśli nie ma żadnych pytań więcej, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.